Jeden, drugi, ten ma maskowanie takie bardziej śnieżne. O kurde. Babok na kółkach, dokładnie. Babok na kółkach, kolego. Babok na kółkach. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie to wygląda. O, ale szybki ten babok. No, kurde. Zasuwa. Ładnie. No, tutaj zobaczcie, z satelity możemy mierzyć. O, czemu nie ma satelity? No dobra, coś się zepsuło. Dobra, no nieistotnie, nie przejmujmy się. Coś tam się zepsuło.
Jest dobry, ale zrobi spore zamieszanie. Zagraj nim do nuty Cypisa, tylko jedno w głowie mam.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, Defender. Ja nie wiem, czy takie piosenki można puszczać, kurde, na live'ie. Nam zablokują. No szybki, szybki, szybki jest, kurde, no zobaczcie, dynamicznie tutaj. O. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Oczywiście artyleria zawsze powinna być w krzaczku, także jesteśmy w tradycyjnym dla Baboka miejscu. No i czekamy, czekamy na rozwój wydarzeń. Czekamy na pierwsze cele. Mam nadzieję, że za chwilę ktoś się nam tutaj pojawi. No i zobaczymy, jakie tutaj są te pociski. Szybkie są? Szybkie te pociski są, uwaga. Szybkie pociski, ale takie potężne, potężne. Potężne, szybkie pociski tutaj wstawili nam, dobra. Okej. No zobaczcie, jak się kręci, zobaczcie, ale kurde, tutaj kręci się. No widać, że szybciutko, szybciutko. Kiedy wchodzą nowe nagrody za Twitch Prime? No prawdopodobnie z nowymi kołowcami niemieckimi. Z nowymi artyleriami szwedzkimi, z magazynkami. No prawdopodobnie wtedy wejdzie. Tak mi się wydaje, oczywiście mogę się mylić, ale tak bym przypuszczał, że to będzie wyglądać. Zobaczcie, jest to naprawdę bardzo dobra artyleria, bo zobaczcie, jak możecie się przestawiać, prawda? Byłem tam, jestem tutaj. No, naprawdę. Bardzo mobilna artyleria. Bardzo mobilna. W mgnieniu oka tak naprawdę przejechałem pół mapy. Tutaj zobaczcie jakiś paź, jakąś ma kiepską artylerię. On ma kiepską, on ma jakąś wolną, zobaczcie, moja artyleria. Dużo szybsza. Dużo szybsza.
Niestety pojazd ten... O, tutaj jest walka, tu jest jakaś walka. Pojazd ten niestety nie ma normalnego celowania. Niestety, no, przykro mi. No niestety, no, musicie tak grać właśnie, to jest utrudnienie. Właśnie macie artylerię, ale musicie tak właśnie mierzyć, no niestety. No, to jest trudne. To jest trochę trudne. O, jak go dostać? No niestety, jak nie masz, to już za późno. To już za późno, no, przepraszam.
Roga 102 witam, oceni moje konto.
No tutaj zobaczcie, jak szybko jedzie.
Pozdrawiam, jutro test na covida i mam kwarantannę do 10 kwietnia 15 zł.
Musisz bardzo, bardzo być czujnym. Musisz cały czas tutaj obserwować sytuację. To wymaga dużych umiejętności.
Ale za to dobry prank na Prima.
O czym mówisz, bo nie wiem do końca, bo właśnie się zastanawiam. O co tu chodzi? To jest mój czy mój? Dobra, strzelam w niego, ale nie wiem, czy to jest mój. Dobra, spokojnie, spokojnie. Dropnęło ci ten pojazd? Nie wiem, co się dzieje w sumie. No, widać potężny wystrzał, potężny wystrzał. O, tam też jest taki jak mój. Zobaczcie, ile tych pojazdów jest. Dużo ich jest w bitwie, no. Dużo, dużo. Tam się coś dzieje, tu jest jakaś akcja, uwaga. A to jest wrak. To jest wrak. A dobra, okej. Okej, dobra, to jest wrak. To ja myślałem, że to jest faktycznie pojazd, a to wrak był, zobaczcie. No tak, no zmyli mnie trochę, no zmyli mnie. To jest mój. Dobra, dobra. A to jest mój, dobra. <laughs> Sorry, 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 sorry. No niestety na tej artylerii nie ma HUD-a. No właśnie to jest utrudnienie, że masz bardzo dobrą mobilność. No, mobilność jest naprawdę bardzo dobra. Ale nie ma tutaj trybu satelity, no niestety jest wyłączony. Bo byłby ten pojazd niezbalansowany i musisz grać bez trybu V, ale poza tym bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze wygląda. No, takiej artylerii mobilnej jeszcze nie było, zobaczcie, no, szybciutka. No, zobaczcie, no, tutaj. Strasznie ta wieżyczka szybko się obraca, naprawdę, ta wieża nieprawdopodobną ma prędkość obrotu.
Ja uwielbiam kołowce, więc dodanie nowych mnie uszczęśliwia. No wiem, wiem, dużo osób. Dużo osób właśnie czeka na kolejne kółkowce. Ale mam nadzieję, że dostałeś, no bo tylko wiesz. Tylko najlepsi dostali. Reszta nie dostała, niestety. Dostał, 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 trafiłem go. O, tutaj muszę, ja sobie narysowałem taką na monitorze strzałkę, żeby mieć ułatwione celowanie.
Piotrek, cześć, proszę o ocenę konta.
Też tak macie, czy nie?
Nick w grze elitarny podkreślenie 96, proszę tylko żadnych czołgów ciężkich. Nie lubię i nie umiem nimi grać.
Mhm.
Pozdrawiam 15 złotych.
Ciężki nie lubisz? Dobra. Dobra, no. Okej. Okej. Trochę za duży. Widzisz, jak go trafiam? Znowu dostał. Znowu dostał. No, da się, da się, da się grać. Nie musicie mieć celownika. Ile mam HP? To jest tryb realistyczny, więc tutaj niestety nie ma. To jest tak jak w War Thunderze. Widzisz, Wargaming kopiuje rzeczy, które są w War Thunderze. Tryb realistyczny. Nie ma celownika, nie ma HP, ale jak trafisz dobrze, to czołg wybucha. Można na hita kogoś zdjąć w tym trybie. Także tutaj ten tryb jest bardzo trudny. Bardzo trudny. No, bo jeden strzał i może cię nie być, także bądź czujny. Także... Szlak. Zagadaliście mnie, kurna, no i co? No i zginęliśmy, no. <laughs>